Siataj dajta, dzisiaj będę robił różne topowe challenge z YouTube'a, które możliwe, że będą zagrażać mojemu zdrowiu, a nawet życiu. Nice. Pierwszym challenge'em będzie Cinnamon Challenge. Chodzi w nim o to, że muszę wsadzić do mordy łyżkę cynamonu i spróbować nie zejść, więc robimy to. Drugim challenge'em będzie Sprite Banana Challenge. Mam banana i Sprite'a, więc lecimy go go Power Rangers. Jezu, zaraz się zżygam, dajcie mi wiadro. Trzeci challenge to zamknięcie się w klatce z wredną małpą i wytrzymanie co najmniej piętnastu minut. Ciekawe, ile osób przegrało ten challenge.
Ja ci kurwa dam.
Udało mi się wytrzymać dwadzieścia, ale jakim kosztem, już nigdy więcej nie zrobię żadnego challenge'u.